Cześć, z tej strony Maciej Janiszewski, Domowa Siłownia. Witam Cię na swoim kanale w szybkim podsumowaniu czterotygodniowego bloku, jak zacząć trenować na orbitreku, jak wypracować nawyk. Wydaje mi się, że należy Wam się ten filmik po zakończeniu całego planu. Mam nadzieję, że ze mną byliście, że udało Wam się wytrwać, że odhaczyliście w swoim kalendarzu 12 krzyżyków i dzięki temu poczuliście, co to znaczy wytrwałość, systematyczność. Poczuliście, że plany treningowe nie muszą być przeładowane. Ja teraz troszeczkę tutaj sobie nawet zapisałem. Tak. 112 minut kręciliśmy na samym orbitreczku. Zrobiliśmy 160 przysiadów, 120 pompek, 80 brzuszków i 40 wykroków. O tyle jesteś bogatszy. 2 godziny ruchu, a tak naprawdę tak niewiele czasu poświęconego. To jest kilka zdjęć, kilka lajczków mniej na Instagramie, pół odcinka serialu komediowego na Netflixie, a nawyk jest wypracowany. Dlatego cieszę się, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że wytrwaliście. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące tego bloku, dotyczące sprzętu, orbitreka, jak trenować, jak ćwiczyć, dokąd zmierzać, piszcie śmiało. Jeśli ten materiał był dla Was użyteczny, dajcie kciuka w górę, zostawcie subskrypcję. A co ja mogę powiedzieć? Dziękuję Wam, że byliście ze mną i zapraszam Was, abyście zostali na moim kanale. Trzymajcie się ciepło.